Śmierć Franciszka i proroctwa. Czy Nostradamus przewidział nowego papieża? dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku papież Franciszek zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat, pogrążając świat w żałobie. Watykan potwierdził, że przyczyną był udar i zapaść sercowa. Wokół jego odejścia narastają teorie przepowiednia Nostradamusa o starym papieżu i Rzymianinie wydaje się spełniać. Czy czeka nas przełom w Kościele? W poniedziałek wielkanocny, dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina siedem i trzydzieści pięć setnych, papież Franciszek odszedł w domu świętej Marty w Watykanie. Kardynał Kevin Farrell, Kamerlin, ogłosił, z głębokim smutkiem informuję o śmierci naszego Ojca Świętego. Biskup Rzymu powrócił do domu Ojca, pozostawiając przykład życia w służbie Ewangelii i najuboższym. Watykan podał, że przyczyną śmierci był udar mózgu, który wywołał śpiączkę, a następnie nieodwracalną zapaść sercowo-naczyniową. Franciszek, zmagający się z zapaleniem płuc, nadciśnieniem i problemami płucnymi od młodości, nie odzyskał sił po lutowym pobycie w klinice Gemelli. Jego śmierć wywołała globalną żałobę i ożywiła dyskusję o proroctwach, które rzekomo zapowiadały to wydarzenie. Wśród przepowiedni najczęściej przywoływanych jest ta autorstwa Nostradamusa, francuskiego astrologa z szesnastego wieku. Les Prophéties z tysiąc pięćset pięćdziesiątego piątego roku napisał, z powodu śmierci bardzo starego papieża wybrany zostanie Rzymianin w bardzo dobrym wieku. Będzie się o nim mówiło, że osłabi tron, jednak będzie go długo dzierżył w bólu. Franciszek, zmarły w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat, idealnie pasuje do opisu starego papieża. Spekulacje koncentrują się na jego następcy Rzymianinie. Wśród faworytów do tronu papieskiego wymienia się kardynała Pietro Parolina, watykańskiego sekretarza stanu, oraz Pier Battistę Pizzaballę, patriarchę Jerozolimy, obu pochodzenia włoskiego. Nostradamus wspomina też młodego człowieka o ciemnej skórze, który przy wsparciu wielkiego króla przekaże sakiewkę innemu w czerwonym kolorze, co niektórzy łączą z potencjalnym papieżem z Afryki, jak kardynał Peter Turkson. Innym proroctwem, które budzi emocje, jest przepowiednia papieży święta Malachiasza z dwunastego wieku, przypisywana mu od tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, choć wielu historyków uważa ją za fałszerstwo. Wskazuje ona stu dwunastu papieży, kończąc na Piotrze Rzymianinie, którego pontyfikat ma poprzedzać zniszczenie Rzymu. W czasie ostatecznego prześladowania Świętego Kościoła Rzymskiego zasiądzie Piotr Rzymianin, który paść będzie owce wśród wielu ucisków, po czym miasto siedmiu wzgórz zostanie zniszczone.
Niektórzy błędnie wiązali Franciszka z Piotrem Rzymianinem z powodu jego włoskich korzeni, ale proroctwo sugeruje, że to jego następca może być ostatnim papieżem. Wśród kandydatów na konklawę, które rozpocznie się po piętnastodniowym okresie żałoby, w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wymienia się kardynałów o imieniu Piotr, jak Peter Erdo z Węgier, co dodatkowo po spekulacje. Przepowiednie budzą kontrowersje. Krytycy, jak historyczka religii doktor Teresa Salazar, wskazują na ich niejasność i retrospektywne dopasowywanie do wydarzeń. Popularność takich teorii wzrosła w mediach społecznościowych, gdzie użytkownicy łączą śmierć Franciszka z serialem Simpsonowie, który w odcinku z marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pokazał pogrzeb papieża, myląc datę zaledwie o miesiąc. W Polsce o proroctwach mówiła między innymi Marianna Schreiber, wyrażając obawy przed czarnoskórym papieżem i falą imigrantów. Pogrzeb Franciszka zaplanowano na dwudziestego szóstego kwietnia na Placu Święta Piotra, a ciało spocznie w Bazylice Matki Bożej Większej, zgodnie z jego wolą wyrażoną w testamencie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie prosił o skromny grób. Czy proroctwa Nostradamusa i Malachiasza się spełnią? Odpowiedź przyniesie konklawę i pontyfikat nowego papieża.